Jack Reacher daje nam 100% akcji. W tym serialu nie ma miejsca na nudę. Jest adrenalina, jest humor, jest rozwiązywanie zagadki kryminalnej, no i oczywiście pędząca akcja z pościgami i mordobiciem i strzelaninami. Są smaczki takie jak akcja przy bankomacie albo zgrywanie jednostki 110 w kantynie przy piciu piwa, nie tylko. Jest rozwiązywanie zagadek technologicznych, są flashbacki pomagające zrozumieć nam przeszłość Reachera. Wszystko to jest dawkowane we właściwej proporcji i układa się w interesującą historię, którą zapewnie do końca będziemy śledzić z zapartym tchem. Szkoda tylko, że kolejny odcinek będziemy oglądać w następne piątki, które niestety są co 7 dni.